Na początku stycznia wśród kilkunastu pacjentów Szpitala Wojewódzkiego w Bielsku-Białej zdiagnozowano występowanie wirusa A H jeden N jeden, zwanego potocznie świńską grypą. Bielski szpital trafił na pierwsze strony ogólnopolskich gazet i serwisów telewizyjnych. Na szczęście epidemia świńskiej grypy nam nie grozi.
Aktualnie w szpitalu znajduje się siedmiu chorych, u których stwierdzono, potwierdzono obecność wirusa. Natomiast na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii nie mamy żadnego już pacjenta.
Pojawił się wirus grypy A H jeden N jeden, który trochę wywołuje inne powikłania niż dotychczas. Powikłania polegające na zapaleniu płuc, które trzeba leczyć między innymi w postaci respiratoroterapii. Natomiast sytuacja w Bielsku nie odbiega od sytuacji ani w Polsce, ani w Europie.
Pomimo spadku zachorowań na świńską grypę, Szpital Wojewódzki dmucha na zimne. Na terenie placówki ciągle obowiązuje zakaz odwiedzin pacjentów.
Nadal obowiązuje zakaz odwiedzin, który prawdopodobnie będzie obowiązywał do końca tygodnia, ale pod koniec tygodnia podejmiemy decyzję, czy go kontynuować, czy nie.
Przede wszystkim to działanie ma na celu ochronę pacjentów, którzy leżą w tym szpitalu z powodu różnych schorzeń bardzo ciężkich i kardiologicznych, i neurologicznych, i nefrologicznych, ochronę przed wirusem grypy, który jest w gruncie rzeczy wszechobecny i który mogą sprowadzać do szpitala odwiedzający.
Przypadki świńskiej grypy w Bielsku-Białej przestraszyły dyrekcję oraz rodziców dzieci, które na co dzień uczęszczają do Gimnazjum i Liceum imienia Mikołaja Reja w Bielsku-Białej. Od piątku zarówno nauczyciele, jak i uczniowie mają obowiązek noszenia na twarzy masek ochronnych.
W zeszłym tygodniu zauważyliśmy wzmożoną absencję zarówno uczniów, jak i pracowników szkoły. No i było, odbyło się spotkanie z rodzicami i również rodzicami lekarzami, co skutkowało tymi decyzjami dotyczącymi profilaktyki przeciwgrypowej. To jest dużo więcej tam rzeczy wchodzi w skład tej profilaktyki. No maski są tak najbardziej medialne, w związku z tym wokół tych masek jest najwięcej szumu, ale to chodzi oczywiście o szereg rzeczy, które są związane przede wszystkim z podwyższeniem standardów higieny osobistej.
E, bez sensu, kompletnie.
Ale jednak nosisz.
No noszę, no bo jest przymus. Tak przynajmniej ogłosił pan y, dyrektor szkoły, więc trzeba nosić.
Tak naprawdę, jeśli ktoś uważa, że to jest naprawdę obciachowe, to nie zakłada tego dla swojego wizerunku, żeby go nie zaburzyć.
Z jednej strony dobry pomysł, bo się nie rozprzestrzeni choroba.
A na lekcjach jak się porozumiewacie? Przez te maski to chyba utrudnia.
No o wiele gorzej jest przez maski i czuję się dyskomfort.
Nie sądzę, żeby to było niezbędne postępowanie. Nie ma żadnych dowodów, że tego typu zakładanie masek ochrania otoczenie przed wirusem, jak również nie ma dowodów, że ten, kto nosi, mniej narażony jest na infekcję.
Jak zatem bronić się przed wirusem A H jeden N jeden? Najprostszym rozwiązaniem jest szczepionka.
Jestem przekonany, że ta szczepionka, która jest ogólnie dostępna, rzeczywiście działa. Jedynym rozsądnym postępowaniem, które chroni nas przed grypą, właśnie jest zaszczepienie się. Wobec tego, jeżeli ktoś tego nie zrobił, a jeszcze może to zrobić i lekarz prowadzący tą osobę zaleci takie szczepienie, to radziłbym to zrobić.
Warto również pamiętać o podstawowych zasadach higieny.
Zachować czystość, myć często ręce, unikać miejsc, gdzie gromadzą się ludzie. Jeżeli jesteśmy zaziębieni z jakąś infekcją, osłaniać się przy kaszlu, żeby nie rozpylać tego wirusa. Przebywać też w miejscach niepublicznych, na przykład na dłuższych spacerach, żeby się wentylować. Jeść zdrowo i to wszystko.
I przede wszystkim nie panikować.
No i przede wszystkim nie panikować.
Rozdmuchany przez ogólnopolskie media temat nie jest tak groźny, jak mogłoby się to wydawać. Choć grypa należy do groźnych chorób, to stosując się do zaleceń specjalistów nie powinno nam nic grozić.